Cześć, w dzisiejszym odcinku test iPhone'a trzynaście Pro. iPhony trzynaście zdążyły się już mocno zadomowić na rynku i wydaje się, że w chwili obecnej jedynym problemem je trapiącym jest problem z dostępnością i permanentny brak dostaw. Yy, czy to jabłuszko rzeczywiście jest tak smaczniusie, jak się wydaje? Na pewno jest bardzo podobne do tego, które wyrosło w sadzie rok wcześniej. Bryła ma identyczny kształt z mocno ściętymi krawędziami, wyraźnie zaoblonymi rogami, płaskim frontem oraz płaskimi pleckami. W iPhone'ach oznaczonych przydomkiem Pro korpus jest wykonany z polerowanej na wysoki połysk stali szlachetnej. Tafle są zaś matowe, na odwrót niż w tańszych, zwykłych modelach. Szkło z przodu to oczywiście rzekomo najbardziej odporne na stłuczenia Ceramic Shield, z tyłu jest jakiś dedykowany wariant Gorilli, a całość konstrukcji, któryś raz z rzędu zresztą, jest wodoodporna, mocno przekraczając normę I P sześćdziesiąt osiem. trzynaście Pro powinien wytrzymać zanurzenie przez pół godziny na głębokości sześciu metrów. Albo kąpiel w winie, pewnie nawet grzanym. Jeśli zaś dopatrywać się stylistycznych zmian w porównaniu z poprzednikiem, to te najważniejsze, choć ciągle kosmetyczne, są dwie. Wyspa z aparatami jest jeszcze większa, sięga już za połowę telefonu i inaczej niż w nie Pro iPhone'ach ułożenie obiektywów jest takie samo jak przed rokiem, a notch jest o jakieś dwadzieścia procent mniejszy. I dobrze, choć niestety biorąc pod uwagę obecne standardy, oznacza to, że ciągle trzeba go nazwać gigantycznym. Najnowszy iPhone Pro jest też ciut grubszy, o zero przecinek trzy dziesiątych milimetra i kilkanaście gramów cięższy, ale ja bez patrzenia w specyfikację nie byłem w stanie tego wyczuć. Na plus zaliczam zaś z całą pewnością to, jak pracują klawisze, są sprężyste i wygodne oraz obecność mechanicznego suwaczka wyciszania sprzętu. To sympatyczny i praktyczny akcencik, którego o dziwo do tej pory androidowe towarzystwo na dużą skalę nie skopiowało. Podobać mogą się również wersje kolorystyczne. Nowa jest ta jasno-niebieska, a dyskusyjna według mnie jest ergonomia, przez wzgląd na wyraźnie odczuwalną kanciastość bocznych krawędzi. Owszem, ona wygląda dobrze, stylowo i drogo, ale szczególnie mniejsze dłonie będą ją odczuwały jako ostro wykończone obce ciało. I to nic fajnego. Całościowo zaś iPhone trzynaście Pro z zewnątrz jest mniej więcej taką niespodzianką jak kolejna nowa fura Boxdela. I tak samo jak ona, biedą nie pachnie, wręcz przeciwnie. Widać, że pieniądz się tu wdał i to tak na poważnie. Ciężko na pierwszy, drugi, trzeci rzut oka stwierdzić zaś, czy tak samo jest z ekranem. Owszem, on ma świetną ostrość, czterysta sześćdziesiąt pikseli na cal przy rozdzielczości tysiąc sto siedemdziesiąt na dwa tysiące pięćset trzydzieści dwa i rozmiarze sześć i jedna dziesiąta cala w proporcjach dziewiętnaście i pół na dziewięć. Ale jego fenomenalność nie jest tak oczywista, jak to bywa w konkurencyjnych antkach. Super Retina X D R O L E D ProMotion, bo tak się prościutko właściwie ta matryca nazywa, nie razi bowiem człowieka super ultra jaskrawymi kolorkami, a nieskończony kontrast skrywany jest za szaroburymi tłami. Gdzieś w tle ginie też stu dwudziestohercowe odświeżanie, znacznie wyraźnie odczuwalne w wielu konkurentach. Choć to akurat nic złego, po prostu w iPhone'ach akcent na płynne animacje zawsze był stawiany mocniej i znacznie lepiej realizowany. Pierwszy w serii jabłkofonów ekran o wysokiej częstotliwości odświeżania nie rzuca się więc w oczy przesadnie mocno, nie dlatego, że Apple coś skopało, wręcz przeciwnie, po prostu już w poprzednikach większość przejść i tak była gładka jak spływająca po gardzieli dobrze zmrożona tequila.
Matryca wyświetla oczywiście treści w H D R dziesięć plus i Dolby Vision. W automacie osiąga spektakularne tysiąc nitów, a jeśli automat się wyłączy, równie imponujące osiemset, a barwy, jak już wspominałem, są odwzorowane naturalnie. Wśród dodatkowych funkcji wypada odnotować True Tone, które ma tej naturalności pilnować w każdych warunkach, Night Shift, czyli filtr niebieskiego światła, tryb ciemny z częściowo czarnymi tłami w interfejsie i niestety na pokładzie nadal nie ma Always on Display, co oznacza, że informacje o ominiętych zdarzeniach czy godzinie nie są wyświetlane na wygaszonym telefonie, trzeba go sobie puknąć. W temacie podzespołów iPhone trzynaście Pro pracuje oczywiście na najmocniejszym smartfonowym procesorze, jaki kiedykolwiek Apple stworzyło, A piętnaście Bionic. Jednostkę wykonano w pięcionanometrowym procesie, układ jest sześciordzeniowy, rozpędza się do trzech i dwudziestu trzech setnych gigaherca, towarzyszy mu pięciordzeniowa grafika, nie czterordzeniowa jak w modelach bez Pro w nazwie, oraz sześć gigabajtów ramu, nie cztery jak w zwykłych iPhone'ach trzynaście. Wydajność w testach benchmarkowych jest zaś po prostu fenomenalna. Na tyle dobra, że do trzynaście Pro startu nie ma żaden androidowy konkurent i najpewniej nie będą go mieć także ci, którzy zadebiutują na przestrzeni najbliższych miesięcy. Odprowadzanie ciepła jest na tyle skuteczne, że telefon wyjątkowo rzadko robi się ciepły, a nawet kiedy mu się zdarza, w absolutnej większości aplikacji spadek wydajności nie jest odczuwalny. Całościowo jest więc znakomicie. Jak każdy iPhone, również trzynaście Pro pracuje na autorskim systemie od Apple, który nazywa się iOS, w chwili obecnej w wersji piętnaście trzy i jak każdy iPhone, również ten będzie dostawał aktualizację tego systemu przez długie lata w przód. Jako że na rynku mamy już tylko dwa mobilne systemy operacyjne, nie ma sensu za każdym razem tłumaczyć logiki ich działania. Zatem w dużym skrócie, struktura interfejsu jest płaska, centrum powiadomień jest oddzielone od centrum sterowania, wywołuje się je pociągając z góry odpowiednio z lewej i prawej strony, nie ma przycisków nawigacyjnych, są tylko gesty, a na pulpitach głównych od niedawna można znaleźć dające się nakładać na siebie widgety oraz bibliotekę aplikacji, w której poszczególne instalowane w urządzeniu programy są automatycznie kategoryzowane w folderach. Każdy, kto używa więcej niż jednego urządzenia od Apple, doceni na pewno to, że sprzęty będą się znakomicie dogadywać między sobą, na przykład pozwalając kontynuować płynnie pracę po przesiadce z jednego na drugie. Nie bez znaczenia jest też atut w kwestii bezpieczeństwa. Wszyscy eksperci zajmujący się tematyką podkreślają, że iPhone'a trudniej zainfekować niż smartfon z Androidem. I ja też to wszystko doceniam. Z całą pewnością iOS jest systemem znacznie bardziej kompletnym i znacznie mniej dziurawym niż jeszcze kilka lat temu. W związku z czym nawet ktoś taki jak ja, czyli powiedzmy bardzo androidowy geek, jest w stanie jabłkofonu w chwili obecnej używać bez żadnych spazmów i bez ciągłego utyskiwania na braki. Pozwólcie jednak, że tradycyjnie już zapłaczę nad tym, że platforma nadal nie ma globalnie działającego gestu powrotu, choć sięganie do strzałek w górnym rogu bardziej męczy w przypadku znacznie większego Pro Maxa. W dobie pandemii drażni mnie także brak czytnika linii papilarnych. Dostęp do telefonu można zablokować jedynie poprzez rozpoznawanie twarzy o nazwie Face I D. I jasne, wspierana mapowaniem w podczerwieni metoda jest bezpieczna i skuteczna, ale nie w momencie, gdy w wielu sytuacjach pysie trzeba mieć zasłonięte maseczką. Szczególnie że Face I D jest wykorzystywane także do potwierdzania płatności zbliżeniowych, na przykład w sklepach.
Rzecz można obejść parując z iPhone'em Apple Watcha, ale przecież nie każdy go ma albo chce kupić. Dorzucenie do telefonu czytnika linii papilarnych wtopionego w ekran byłoby znacznie bardziej prokonsumenckie. A sama technologia jest już przecież bardzo dopracowana. W aspekcie multimediów zaś trzynaście Pro ma głośniki stereo i mimo tego, że są niesymetryczne, czyli że ten na dole ma większą moc, to można o nich mówić tylko w superlatywach. Grają donośnie, z wyraźnie słyszanymi niskimi tonami i znakomitym efektem przestrzenności. Zdarzało mi się słyszeć znacznie gorsze w laptopach. Na drugą nóżkę jednak nie ma gniazda mini jack, nie ma przejściówki w zestawie, a Apple uparcie zakłada, że użytkownicy są zbyt głupi, żeby poradzić sobie z obsługą manualnego equalizera. I pewnie też z tego powodu nie ma ręcznego trybu do kręcenia filmów i robienia zdjęć. A skoro o tym mowa. Z tyłu znajdziecie trzy dwunastomegapikselowe aparaty. Główny z przysłoną jeden pięć, jeszcze lepszą niż optyczna stabilizacją Sensor Shift oraz autofokusem Dual Pixel. Szeroki kąt ze światłem jeden osiem, polem widzenia sto dwadzieścia stopni i wreszcie z autofokusem oraz teleobiektyw z trzykrotnym zoomem, stabilizacją i przysłoną dwa osiem, więc ciemniejszą niż w przypadku poprzednika, ale przy zmianie ogniskowej to naturalne i zrozumiałe. Całość wspiera sensor LiDAR do rozpoznawania obiektów w przestrzeni i tym razem, inaczej niż rok wcześniej, modele Pro i Pro Max mają dokładnie ten sam fotozestaw. Interfejs jest ciągle nieskomplikowany, choć poukrywano w nim kilka opcji. Większość z nich znajdziecie pociągając od prawej lub klikając strzałeczkę po lewej. Da się tu zmienić ekspozycję oraz proporcje zdjęć. Tutaj pojawia się kontrolka umożliwiająca dopasowanie intensywności działania trybu nocnego i znajdziecie ją tylko jak smartfon wykryje odpowiednio ciemną scenerię. I tutaj schowano nową funkcję umożliwiającą zmianę kontrastu czy nasycenia barw. Delikatnie, ale jednak. Choć akurat dwie ostatnie funkcje dostępne są także z poziomu skrótów przy krawędzi z lewej. Wśród trybów tytuł największego bajeru dzierży wideo filmowe. Efektownie i celnie dla laika, rozmywające tło za obiektem na pierwszym planie, na kształt osiąganego optyką efektu bokeh, a dodatkowo z płynnym przełączaniem punktu ostrości po zmianie kadru i możliwością późniejszej korekcji, co ma być ostre, a co rozmyte. Przesuwając suwaczek trybów zauważcie jednak, że brakuje dedykowanego makro, a wszak właśnie z jego powodu szeroki kąt ma autofokus. Ano, bez kombinowania w ustawieniach trzynaście Pro sam zmienia aparat, kiedy wykryje, że fotografowany obiekt jest odpowiednio blisko. Problem z tym jednak taki, że czasami głupieje, nie wiedząc, którym modułem robić zdjęcia, a dodatkowo eliminując możliwość cyknięcia foty z ładnie rozmytym tłem. Na szczęście Apple posłuchało narzekań takich mądralińskich jak ja i obecnie po aktualizacji w ustawieniach da się zaznaczyć opcję narzędzie makro, która dodaje przycisk umożliwiający ręczny wybór aparatu podczas robienia zdjęć z bliska. A skoro o fotach mowa, przyjrzyjmy się ich jakości. Na plus w ich przypadku z całą pewnością jest szczegółowość, duża, i zaszumienie małe. Kolory są w zdecydowanej większości sytuacji odwzorowane bardzo naturalnie i to pewnie już zdążyliście zauważyć. Mimo że przez w zasadzie cały okres testowy podkręciłem kontrast i saturację, korzystając z tej nowej opcji, o której wspominałem przed chwilą. Bez wątpienia pochwalić wypada zaś znakomitą konsekwencję wykończenia zdjęć.
Niezależnie od tego, którego aparatu się akurat używa, pod względem balansu bieli, kontrastu czy ekspozycji jest identyczne. A uwierzcie, to ciągle nie jest branżowy standard, nawet wśród bardzo drogich flagowców. <clears throat> Huawei P pięćdziesiąt Pro. To, czego się konsekwentnie w przypadku nowych iPhone'ów czepiam, to zaś rozpiętość tonalna. Czasami zdjęcia są dziwnie prześwietlone, czasami w cieniach jest zaskakująco ciemno. Miałem wrażenie, że standardem jest już intensywniejsze wykorzystywanie H D R-u, szczególnie w topowych telefonach. Cóż, wy mi powiedzcie w komentarzach, czy to kontrastowe, mniej przetworzone, ale też mniej gotowe na Instagrama podejście podoba się Wam bardziej. Foty z trzykrotnym przybliżeniem również wypadają pozytywnie pod kątem szczegółowości, naturalnych barw czy szumu. W ich przypadku można przyczepić się tylko jednego. W momencie, gdy Apple w iPhone'ach z pompą przechodzi z dwukrotnego optycznego zoomu na potrójny, część konkurentów potrafi robić zbliżone jakościowo foty z dziesięciokrotnym przybliżeniem. Ewolucja w tym aspekcie powinna dokonywać się szybciej. Do zdjęć szerokokątnych także nie mam większych zastrzeżeń. Wyglądają bardzo dobrze, dzieląc z fotami z pozostałych aparatów zarówno cechy pozytywne, jak i negatywne. Minus oczywiście szczegółowość. Ona ze zrozumiałych względów jest tutaj słabsza. No i przy jego pomocy da się zrobić naprawdę imponujące zdjęcia w super makro. Myślę, że do tej pory prym w tej kategorii wiódł jeden z prekursorów trendu, Huawei P trzydzieści Pro oraz kilka flagowców od Xiaomi. Apple doszusowało do peletonu w imponującym stylu, choć pamiętajcie, zarówno stabilna dłoń, jak i ilość światła oraz, bez niespodzianki, wybór obiektu ma gigantyczne znaczenie dla końcowego efektu. W temacie zdjęć cykanych po zmroku. Bez zaskoczenia, w absolutnej większości nocnych scenerii iPhone trzynaście Pro radzi sobie znakomicie. Uruchamiający się automatycznie tryb nocny wygrzebuje detale z cieni, wyraźnie rozjaśnia kadry i dba, żeby z ostrością nie działy się żadne chocki klocki. Wydaje mi się, że lepiej jest też z saturacją światła sodowych lamp. W wielu poprzednikach jego pomarańczowa barwa była przekształcana w jakieś takie żółtawe nie wiadomo co. Teraz nie rzuca mi się to już tak mocno w oczy. Możliwe jednak, że się po prostu przyzwyczaiłem. Problemem, ponownie, może być jedynie rozpiętość tonalna. Na kilku fotach jasne, oświetlone budowle i źródła światła są komicznie prześwietlone. Dziwnie słabe to potknięcie w smartfonie w tej cenie. A jeśli chcielibyście robić w nocy foty z zoomem, pamiętajcie, że w zasadzie tak samo jak w każdym innym smartfonie, telefon sam zdecyduje, czy ono będzie pstryknięte dedykowanym aparatem z teleobiektywem, czy też będzie tylko przyciętym kadrem z głównego modelu, a więc cyfrowym przybliżeniem. I różnice pomiędzy jednym a drugim widać gołym okiem. Szeroki kąt zaś bez wsparcia trybem nocnym wypada biednie. Gdy się go włączy, można już co po niektórym zaimponować, a zdecydowanej większości wystarczy do tego, żeby na Insta czy Facebooku złapać sporo lajków. Zalecam jednakowoż bardzo ciemnych scenerii nim nie atakować, to nie ma sensu. Aparat na froncie ma także dwanaście megapikseli, światło dwa dwa i niestety nadal stały fokus. Tutaj poprawy żeśmy się jeszcze nie doczekali. W robieniu zdjęć z rozmytym tłem pomaga za to Face I D i całościowo z selfiaczków nie można nie być zadowolonym. Są szczegółowe, ostre, mają celne, naturalne barwy i zero szumów. I pamiętajcie, możliwe do wyboru w interfejsie węższe pole widzenia to tylko przycięcie foty do siedmiu megapikseli. W aspekcie możliwości aparatów zostaje nam jeszcze tylko wideo. trzynaście Pro potrafi nagrywać filmy w cztery K i sześćdziesięciu klatkach na sekundę przy użyciu wszystkich kamer. Jest opcja rejestrowania klipów Dolby Vision i z H D R-em i jest znakomita, fenomenalna i zjawiskowa stabilizacja.
Naprawdę świetna i aż szkoda, że nie we wszystkich konkurentach działa ona tak dobrze i daje tak naturalny efekt. Wszystkie inne dające się zbadać cechy filmów także wypadają bardzo dobrze. I koniec końców iPhone trzynaście Pro jest rewelacyjną codzienną kamerą. A, i oczywiście da się przełączać obiektywy w trakcie nagrywania. W aspekcie komunikacyjnym smartfon oczywiście obsługuje sieci pięć G, ma Bluetooth pięć, ma Wi-Fi sześć i ma także N F C, natomiast wykorzystywany przede wszystkim do płatności zbliżeniowych. Jeśli chodzi o przesyłanie plików pomiędzy urządzeniami, Apple preferuje takie rozwiązania jak autorski AirDrop albo na przykład wysyłanie danych w chmurze. Na pokładzie oczywiście nie ma też radia F M, to nie jest niespodzianka i nie ma podczerwieni. Jakość połączeń głosowych przez cały okres trwania testu była bezbłędna, a bateria ma trzy tysiące dwieście czterdzieści miliamperogodzin, czyli że jest większa o jakieś dziesięć procent niż w poprzedniku i to wystarcza na do dwóch dni w cyklu mieszanym. Ani razu nie udało mi się rozładować telefonu przed wieczorem, więc nawet prawdziwi heavy userzy nie powinni na taki problem napotkać. Smartfon obsługuje ładowanie maksymalnie dwudziestotrzywatowe, w trzydzieści minut da się w ten sposób osiągnąć jakieś sześćdziesiąt procent, całość zajmuje około godzinę czterdzieści. Jeśli chcielibyście ładować się bezprzewodowo, można przy użyciu akcesoriów magnetycznych MagSafe piętnastowatowo, jeśli przy użyciu innych z mocą siedem i pół wata z jakiegoś powodu. I pamiętajcie, ładowarki w zestawie nie ma, jest tylko kabel i to U S B C U S B C, więc do starszych ładowarek go nie podepniecie. Podsumowując, iPhone trzynaście Pro to kolejna udana generacja topowego jabłkofona. Ładna, super szybka, sprawna multimedialnie i pozbawiona oczywistych braków. Kwestie problematyczne dotyczą rzeczy raczej niszowych, takich, na które zwrócą uwagę tylko niektórzy użytkownicy, a i oni mogą na nie machnąć ręką, wziąwszy pod uwagę zalety sprzętu. Oczywistym minusem jest tylko i wyłącznie wysoka cena, natomiast rynek smartfonów, szczególnie tych topowych, wygląda w chwili obecnej tak, że wszystko jest absolutnie drogie. W związku z tym, jeżeli chcecie kupić iPhone'a trzynaście Pro, ja ten wybór mogę polecić. Co wy sądzicie o iPhone'ie trzynaście Pro? Czy telefon jest warty swojej ceny? Czy jesteście na niego chętni? Czy być może już go kupiliście? A jeżeli kupiliście, to napiszcie, jak długo musieliście na niego czekać, bo rzeczywiście wiem, że te przerwy w dostawach i problemy z dostępnością są naprawdę duże. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, możecie to zrobić oczywiście teraz. A ja w najbliższych dniach będę Was zapraszał na wszystkie te rzeczy, które powinny były się pojawić już jakiś czas temu, bo nadrabiam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!